Siemano graczu, z tej strony Patryk, mam dla was kolejną porcję super gier na telefon. Tym razem to wy sami decydujecie o tym, co pojawi się w dzisiejszym zestawieniu. Wybrałem kilka waszych propozycji gier i złapałem się po prostu za głowę. Jedyne dobre słowo na opisanie tego, co za chwilę zobaczycie w niektórych gierkach, to paranoja. Nic dodać, nic ująć. Koniecznie oglądaj do samego końca. Lecimy. Jezu, ludzie, ta gra jest chora. Na początku sobie pomyślałem, kurczę, fajnie, przechodzi się poziomy, ogólnie grafika jest ładna, steruje się całkiem nieźle też. A tu nagle bam, patrzę się trochę wyżej, a tam kot w okularach i doktorskich ciuszkach stoi na dwóch łapach i robi notatki, bacznie mi się przyglądając. Na koniec poziomu dostaję wszystkie zabrane sery w nagrodę. No, sorry, nie wiedziałem, że jestem dosłownie myszką doświadczalną albo co gorsza szczurem laboratoryjnym. Przepraszam bardzo, ale ja niczego nie podpisywałem, proszę mnie wypuścić, ej. Swoją drogą, jak na mysz, to nie mamy złego życia, poziomy stają się coraz trudniejsze, to prawda, ale jeżeli tylko wykażemy się wysoką zwinnością i ujdziemy z tego w ogóle cało, to na koniec będziemy mieli niezłą serową ucztę, więc chyba warto. Tym bardziej, że poziomów jest tutaj od groma, więc trzeba będzie troszeczkę poczekać, zanim eksperyment się skończy. Swoją drogą jestem mega ciekaw, co stanie się, gdy przejdzie się wszystkie poziomy. Mam nadzieję, że te koty później mnie nie zjedzą, w sumie jestem metalowy, więc <laughs> jest jakaś nadzieja. Polish Soldier, dzięki za traumę, którą będę miał do końca życia. <laughs> Ale porąbane te gry polecacie. Nie wiem jakim cudem, ale jeszcze nigdy na to nie trafiłem. Fajnie, że potraficie mnie zaskoczyć właśnie takim tytułem. Jest to bardzo oryginalna gra, w której wymiana ciosów pomiędzy rywalami będzie następowała no bardzo często. Twoim zadaniem jest rzucać w przeciwnika różnymi przedmiotami, jednocześnie masz robić uniki i ogólnie sprytnie się poruszać, by nie zostać trafionym. Trochę jak zabawa w zbijaka, tym, że na W F-ie raczej nie rzucacie w siebie bananami, prawda? Znaczy, <laughs> mam nadzieję. Nie wiem, co się teraz dzieje w szkołach. Jak chcecie, to możecie opowiedzieć mi jakąś historię w komentarzach. Sterowanie jest banalnie proste, wiesz jak iść w lewo, jak iść w prawo, wiesz doskonale jak skakać i rzucać, ale to wcale nie oznacza, że przeciwników łatwo jest ubić. Oni wiedzą dokładnie tyle samo co ty, więc musisz ich czymś zaskoczyć, zamarkować jakiś ruch lub zrobić coś zupełnie niespodziewanego, by zadać mu obrażenia i wygrać. Dominik wariacie, dziękuję za tą gierkę. Już sama ikona gry w sklepie Play pokazuje, z czym będziemy mieli do czynienia. Obsmarowana tępa okrągła piła, no. <laughs> To nie wróży nic dobrego. Nie wiem, czy masz umiejętności chirurgiczne, ale zostaniesz chirurgiem, który będzie musiał wziąć w swoje ręce bardzo ciężkie przypadki. Na szczęście nikt nie stoi nad twoją głową, więc możesz to robić na pełnym chillu i z pełną beką. Oczywiście zmierzamy w kierunku wykonania zadania, robimy to jak najdokładniej, ale całość okraszona jest takim absurdem, że ciężko tutaj nie wybuchnąć śmiechem podczas rozgrywki. Nasze metody leczenia pacjentów i narzędzia są fenomenalne. Zszywacz biurowy, Przypalanie ran zapalniczką, szczypce do grilla. Jeżeli działa, no to czemu by z tego nie skorzystać, co nie? Zresztą nasi pacjenci i ich wnętrza są jeszcze dziwniejsze niż my i nasze przyrządy chirurgiczne. Gra jest super, zasady przeprowadzania operacji bardzo łatwo załapać, wszystko jest czytelne i zabawne, serdecznie polecam, tak samo jak I Am Awesome. Wybrałem tą grę z tego względu, że jest niesamowicie bekowa. Tutaj nie chodzi o piękną grafikę, cudowne efekty specjalne, fabułę czy cokolwiek innego. Wydaje mi się, że ta gra jest stworzona tylko i wyłącznie po to, by mieć z rozgrywki niezłą bekę. Nasza postać jest sportowcem, najczęściej to biega, o ile w ogóle <laughs> można to nazwać bieganiem. To jest jakaś paranoja, po prostu jak pokracznie porusza się to coś, czym sterujemy. To wygląda, jakby jakiś kosmita przyjął ludzką postać i próbował od razu wygrać olimpiadę, no dosłownie. Daj znać w komentarzu, jak ty byś określił sposób poruszania się tego biegacza, tego zawodnika. No Usain Bolt to to na pewno nie jest. Czasami nawet grawitacja nie działa, no ludzie, to jest z tą grą nie tak, tego się nie da ogarnąć. Pierwszy raz w życiu nie mam słów, by jakkolwiek opisać grę. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to właśnie słowo paranoja. Oj, słuchajcie, to dzisiejsze zestawienie przejdzie chyba do historii kanału. Pietreczek, nie wiem, jak znalazłeś tą grę, ale lepiej już nie zaglądaj do tych rejonów Google Play, dobra? Ta gra to idealna rozgrzewka przed corocznym, noworocznym powrotem do ćwiczeń. Zanim weźmiesz się za siebie, możesz sprawdzić swój plan treningowy na tytułowym grubasku, który pragnie, byś mu pomógł zrzucić kilka kilogramów. Dlaczego ta gra jest tak wciągająca? No słuchaj, my jako gracze uwielbiamy widzieć efekty naszej pracy natychmiast. Robimy coś, wykonujemy jakieś zadanie i chcemy widzieć, no po prostu co to zmieniło. I tutaj właśnie tak się dzieje. Masz wokół siebie wszystko, co potrzebne, by zamienić głównego bohatera w ciacho. No przede wszystkim musi on przestać jeść ciacha, skoro kiedyś ma stać się jednym z nich, bo to <laughs> trochę śmierdzi kanibalizmem. Gra świetnie balansuje pomiędzy takim fitnessem a elementami zręcznościowymi. Dzięki takiemu zabiegowi jest o wiele ciekawiej i trudno się znudzić tym, co się robi. Do tego kolorowa grafika i humor tworzy przyjemny klimat, w którym chce się przebywać. Karol Oleksy polecił nam tą grę. Dzięki, Karol. Gra nie jest darmowa, ale jeżeli uważasz, że masz łeb na karku i szukasz prawdziwych wyzwań i niezapomnianych wrażeń, to voila! Oto The Witness. Jest to tytuł z mocno rozbudowanymi elementami logicznymi. Gra osadzona została na sporej wielkości wyspie, z której z niewyjaśnionych przyczyn nagle zniknęli wszyscy mieszkańcy. Jesteś tutaj sam, a przed tobą ogromny teren do eksploracji, gdzie będziesz szukał wskazówek, które pozwolą ci odkryć, co tutaj się tak naprawdę stało. Łączenie faktów i spostrzegawczość musisz mieć po prostu w swoim C V jako gracz, bo produkcja nie przewiduje żadnych podpowiedzi. Jacek chyba lubuje się w tego typu grach, bo postanowił nam polecić ten tytuł. Ja zgadzam się z Jackiem, jest tutaj sporo miejsca do dobrej zabawy, po prostu istny playground.
Moja ukochana gierka, bardzo dobrze ją wspominam i cieszę się, że ją poleciliście. Łączy ona w sobie akcję i strategię, a na wszystko patrzymy z izometrycznej perspektywy. Twoim celem jest wypełnianie misji, w których najczęściej pozbywasz się najbardziej niebezpiecznych przestępców w całej galaktyce. Nie są oni łatwym celem, już od samego początku gra staje się wymagająca, ale to dobrze, bo dzięki temu można lepiej yy, pozwiedzać sobie poziomy, które twórcy przygotowali po prostu świetnie. W walce można wykorzystywać elementy otoczenia, oczywiście skradanie się jest również ważne, więc najlepiej od tego właśnie zaczynać, zanim zacznie się rozróbę. Przygoda jest podzielona na dwadzieścia różnych misji, które przeniosą cię w klimaty bardzo podobne do tych z Dzikiego Zachodu, na pewno zwróciłeś już na to uwagę. Podczas tej długiej przygody będziesz mógł skorzystać z ponad siedemdziesięciu różnych broni i posłać kulkę przeciwnikom z takiej samej liczby różnych naboi. Satysfakcję z zabawy na pewno ułatwi ci sterowanie, które zostało bardzo dobrze dostosowane do naszych palców i wielkości ekranów ogólnie. Winyashi i Email to właśnie oni polecili tę grę w ostatnim odcinku tej serii. Lubicie disco polo? Jeżeli tak, no to to nie jest gra dla was, bo tutaj lecą tylko ostre klubowe basy. Bardzo fajna gra, ale też i bardzo trudna, bo trzeba naprawdę ogarniać, jak prowadzić nasz pojazd, by robił to, co chcemy. E, najczęściej wszystko opierać się będzie o drift. Jak dla mnie ta sztuka jest jeszcze tajemnicą, ale jeżeli ty ogarniasz takie rzeczy i lubisz tego typu gry, no to będziesz miał okazję pobawić się tutaj przez wiele godzin. Trybów gry jest od groma, każdy cechuje się czymś innym, w każdym są różne wyzwania, które wystawią oczywiście na próbę twojej umiejętności bycia gamingowym kierowcą. Graficznie gra wygląda bardzo fajnie, imponujący jest też system obrażeń naszego auta. No po prostu gdy wleci jakąś betonową bandę, to to po prostu widać. Ja się o tym przekonałem oczywiście już w pierwszych chwilach rozgrywki. Istnieje tu nawet tryb multiplayer, więc nic nie stoi na przeszkodzie, by pościgać się trochę ze znajomymi. Nexeu, dzięki za polecenie tej gry, bardzo doceniam. Jakiś czas temu prezentowałem wam już tą grę, jest świetna. Mnie najbardziej zachwycił jej klimat i rzucająca się w oczy grafika. Styl zachowany, mimo że rozgrywka oczywiście opiera się na popularnych grach, a w tym przypadku na Dead by Daylight, ale co z tego, skoro gra spełnia swoją rolę? Wcielasz się w jednego z czterech łowców, którzy są o wiele słabsi od grasującego po mapie psychopaty, ale to nie znaczy, że są bezbronni. Każdy z bohaterów ma swoje unikalne umiejętności, które naprawdę sprawdzają się w walce i nieraz można zrobić takiego pstryczka w nos rywalowi, kiedy na przykład znika się na dobrych kilka sekund. Oczywiście jako psychol też będziesz się świetnie bawić, bo postacie z tej kategorii są nie tylko silniejsze, ale również trochę szybsze. No i przede wszystkim gracze się ciebie boją i to na maksa. Lemi poznał tą grę i postanowił się nią z nami podzielić. Bardzo fajnie.
Znana seria gier na telefon doczekała się swojej trzeciej części, która wprowadziła szereg innowacji do tej produkcji. Pod względem mechaniki gry za wiele się nie zmieniło, ale arsenał broni z możliwością personalizacji i upgrade'owania, dziesiątki nowych lokalizacji, fabuła gry, możliwość wyboru taktyki, no to już się zmieniło. W grze możesz wykonywać dziesiątki misji w lokacjach całego świata, na które będziesz patrzeć z perspektywy trzeciej osoby. Rozgrywka jest typowa dla gier tej kategorii. Możesz ukryć się za każdą przeszkodą, strzelać i przycelowywać, by dawać soczyste headshoty. Ponadto możesz wezwać posiłki, nie wiem, czy przyjedzie gościu z Uber Eats, ale na pewno dostaniesz wsparcie od towarzyszy broni. Do tego dochodzą specjalne przedmioty jak granaty i apteczki. Pomiędzy misjami masz czas na dostosowywanie swojej postaci, kupujesz nową broń lub ulepszasz tą obecną. Jest to naprawdę dobra strzelanka, którą polecił nam no użytkownik, którego niku po prostu nie wymienię. Ale tak czy siak, dziękuję bardzo.